Mam na imię Piotr, mam 34 lata i zawsze byłem tym odpowiedzialnym z rodzeństwa. Nie ulubieńcem, nie buntownikiem, nie złotym dzieckiem, po prostu tym, który pojawiał się na czas, płacił rachunki i pamiętał o urodzinach wszystkich. Pracuję w finansach, mieszkam sam i nie robię z niczego wielkiego zamieszania. Moja rodzina, cóż, jest głośna, zżyta w ten performatywny sposób i bardzo dobra w udawaniu, że wszystko jest w porządku, zamiatając prawdziwe problemy pod dywan. Zawsze byłem jakby obok, zaangażowany, ale nie do końca przyjęty. Ten typ faceta, którego zaprasza się na wesela, ale nigdy nie prosi, żeby był na zdjęciach. Dorastając, mój brat Kamil był gwiazdą, charyzmatyczny, lekkomyślny i zawsze wpadający w jakieś kłopoty, ale jakoś zawsze spadał na cztery łapy. Miał ten cwaniacki urok, który moi rodzice kupowali bez zastanowienia. Nawet kiedy rzucił studia, przewalił dwie prace i w wieku 28 lat wrócił do domu, bronili go, jakby był drugim wcieleniem Einsteina. Ja z kolei sam opłaciłem sobie studia, utrzymałem tę samą pracę przez ponad dekadę i pomogłem spłacić część ich kredytu hipotecznego, gdy tata miał zmniejszone godziny pracy. Ale nic z tego nigdy nie miało znaczenia. Przynajmniej nie na tyle, by zasłużyć na miejsce przy symbolicznym szczycie stołu. Mimo to nigdy nie pozwalałem, żeby mi to jakoś szczególnie doskwierało. A przynajmniej tak sobie wmawiałem. Trzymałem głowę nisko, wysyłałem przelewy, odpisywałem na wiadomości, pojawiałem się na święta i uśmiechałem się przez te drobne docinki, które zawsze były podawane jako żarty. Piotr, jesteś taki poważny. Wyluzuj, stary. To tylko impreza. A, myśleliśmy, że będziesz zajęty. Zawsze pracujesz. Przyjmowałem to z godnością. Chyba jakaś część mnie miała nadzieję, że jeśli będę się po prostu pojawiał, pewnego dnia zostanę uznany za część rodziny, a nie tylko za tego, który finansuje ją z tła. Ta iluzja prysła zeszłej jesieni. Zaczęło się od kolacji. Kamil właśnie zaręczył się z kobietą o imieniu Ania, którą moja mama już zdążyła okrzyknąć aniołem. Moi rodzice postanowili urządzić wielką kolację z tej okazji w eleganckiej restauracji na dachu w centrum Warszawy. Nie ten rodzaj miejsca, na które zwykle mogli sobie pozwolić, co z perspektywy czasu powinno było zapalić mi czerwoną lampkę. Kilka tygodni wcześniej zadzwoniła do mnie mama. Piotruś, kochanie, powiedziała tym słodkim tonem, którego używa, gdy czegoś chce. Bardzo byśmy chcieli, żebyś przyszedł na kolację zaręczynową Kamila i Ani. To będzie taka wyjątkowa noc. Oczywiście, odpowiedziałem bez wahania. Po prostu prześlij mi szczegóły. I jeśli to nie byłby zbyt duży kłopot, dodała, ściszając głos. Mieliśmy nadzieję, że pomożesz nam z rezerwacją, tylko żeby ją przytrzymać, oddamy ci pieniądze. Oczywiście, powinienem był wtedy wiedzieć, że oddamy ci pieniądze oznacza, że nigdy więcej tych pieniędzy nie zobaczę. Ale jak zawsze, zgodziłem się. Zadzwoniłem do restauracji, zarezerwowałem prywatną salę dla 20 osób i podałem numer mojej karty jako zabezpieczenie depozytu. Nie miałem nic przeciwko, nie tak naprawdę. To była noc Kamila. I może, tylko może, tym razem poczułbym, że naprawdę jestem jej częścią. W wieczór kolacji pojawiłem się punktualnie o 7:00. Miałem na sobie ciemnogranatowy garnitur, świeżo wyprasowaną koszulę, nowe spinki do mankietów, które oszczędzałem na specjalną okazję. Przyniosłem butelkę dobrego szampana dla pary, a nawet wydrukowałem spersonalizowaną kartkę z ich inicjałami. Kiedy dotarłem na dach, hostessa skinęła mi lekko głową i wskazała na prywatną sekcję. Wziąłem oddech i wszedłem. Przestrzeń była piękna. Girlandy świetlne nad głową, kwiatowe kompozycje na każdym stole, cichy zespół jazzowy grający w rogu. I byli tam wszyscy. Moi rodzice, Kamil, Ania, jej rodzina, kilku ich przyjaciół. Wszyscy mieli już w rękach drinki, śmiali się, rozmawiali, stukali się kieliszkami. Uśmiechnąłem się i podszedłem, oczekując przynajmniej skinienia głową na znak rozpoznania. Zamiast tego Kamil odwrócił się do mnie z tym znajomym, cwaniackim uśmiechem. O, cześć, powiedział, ledwo zerkając na szampana w mojej dłoni. Dobrze, że jesteś. Następnie wskazał na składane krzesło ustawione na uboczu, obok kosza na śmieci. Słuchaj, powiedział z udawanym współczuciem. Ten stół jest tylko dla rodziny, ale jest tam dla ciebie miejsce. Zamrugałem. Myślałem, że żartuje.
Zobacz tutaj finał.